Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym dniu Vlogmas. Powoli zbliżamy się do końca, a karta dzisiejsza nosi tytuł Wina. Bardzo często mamy poczucie winy związane z sytuacjami, które miały już miejsce, no bo sięgamy wstecz pamięcią i wydaje nam się, że mogłyśmy coś zrobić lepiej, mądrzej, coś powiedzieć albo coś właśnie nie powiedzieć, przemilczeć. Poczucie winy. Czy jest ono nam do czegoś potrzebne? Otóż, moja droga, okazuje się, że jest to bardzo niebezpieczna emocja, mogąca prowadzić do poważnych problemów życiowych, ponieważ jeżeli mamy poczucie winy, to bardzo często my nie żyjemy tu i teraz, a y, sięgamy pamięcią wstecz, rozpatrujemy rzeczy, które już miały miejsce i na które wpływu nie mamy. Wydaje nam się, że jednak możemy lub mogłyśmy zrobić coś inaczej. Jest to bardzo złudne, dlatego że na tamten, tamten czas, kiedy dokonywałaś danych wyborów albo coś mówiłaś, w, ten, w dany sposób postępowałaś, to miałaś takie, a nie inne informacje. I mając wtedy takie informacje, wiedząc to, co wiedziałaś, zrobiłaś to, co zrobiłaś. Nie ma takiej możliwości, żeby się cofnąć w czasie i mając już obecną wiedzę, zmienić to, co miało miejsce. Oczywiście my możemy w swojej głowie przepracować to. Możemy sobie nakręcić tak zwany inny scenariusz, ale fakt pozostaje faktem. Dlatego poczucie winy jest niezbyt dobre, bo wprowadza nas w taką rolę ofiary. Czujemy się winne, czujemy, że musimy w jakiś sposób otoczeniu lub danej osobie wynagrodzić to, co zrobiłyśmy lub powiedziałyśmy. A stąd już bardzo malutki kroczek do tego, żeby dać się wykorzystywać. Bo mając poczucie winy, bardzo łatwo wpadamy właśnie w taki system postępowania mający na celu wynagrodzić całemu otoczeniu to, jaką to my niedoskonałą osobą jesteśmy. I ludzie z naszego otoczenia będą próbowali to wykorzystać. To nie ulega wątpliwości. I wtedy będą nas krzywdzić, więc zamiast czuć, że jesteśmy czemuś winne, to dużo łatwiej jest podejść do tego nau- troszeczkę naukowo, bardziej właśnie w systemie rozumu niż w systemie serca i przeanalizować, jakie rzeczy zrobiłyśmy, jakie były tego skutki i na podstawie tych informacji, jakie możesz wyciągnąć wnioski. I te wnioski to jest dobry punkt do pójścia do przodu, do zaplanowania swojego postępowania w przyszłości.
Bo jeżeli już wiesz, co poszło nie tak, to możesz następnym razem zapobiec temu i postąpić zupełnie inaczej. Jeżeli masz ogromne poczucie winy, bo wyrządziłaś komuś naprawdę poważną krzywdę, a nie tylko masz poczucie winy, bo wydaje ci się, że gdybyś cokolwiek zrobiła innego, to ta druga osoba zachowałaby się inaczej, to zawsze można tej osobie zadośćuczynić, jeżeli masz z tą osobą oczywiście kontakt i ona chce się z tobą kontaktować i pozwoli na to, żebyś zadośćuczyniła swój uczynek. Istnieje coś takiego jak odkupienie win i warto to zastosować w stosunku do siebie. Bardzo często mamy poczucie winy, bo wydaje nam się, że całe otoczenie skupia na nas swoją uwagę. I kiedy my na przykład się potkniemy, kichniemy, zrobimy coś niestosownego, to wydaje nam się, że wszyscy będą do końca życia o tym pamiętać i że będą o tym rozmyślać i będą to rozpatrywać. Natomiast zastanów się, czy ty aż tak skupiasz się na innych ludziach. Czy dokładnie pamiętasz, kto, kiedy, co zrobił niefajnego, śmiesznego, żartobliwego i ciągle do tego wracasz? No nie wydaje mi się. Nie jesteśmy w stanie zapamiętać takich szczegółów. Bardziej skupiamy się na sobie, na tym, co się dzieje tu i teraz. Więc no, czy musisz mieć poczucie winy, że zrobiłaś coś głupiego? Niekoniecznie. Dlatego, że inni ludzie z pewnością po chwili po prostu o tym zapomną, pójdą dalej w swoim życiu do przodu i zajmą się swoimi sprawami. To także jest taki moment, w którym warto powiedzieć sobie o tym, że my często w to poczucie winy jesteśmy wtłaczane już w dzieciństwie. Bardzo często rodzice i otoczenie, na przykład w szkole, próbuje nas wtłoczyć w poczucie winy, bo wtedy łatwiej z nami właśnie sterować. No i z czasem uczymy się tego i nabywamy właśnie takie, takiego odbioru, że jeżeli coś zrobimy źle, to musimy się czuć winny. Przykładowo, jeżeli małe dziecko strzaska kubek czy talerz, to rodzice wpędzają go w poczucie winy, że zniszczyło rzecz, że zachowało się niezgrabnie i że nie potrafi odpowiednio się tutaj zachowywać i odpowiednio pewne rzeczy robić. Potem bardzo często w wieku dorosłym my, robiąc jakieś drobne potknięcia, a każdy z nas ma drobne potknięcia, wmawiamy sobie, że jesteśmy strasznymi nieudacznikami, że, że nie potrafimy pewnych rzeczy wykonać dobrze i że w ogóle jesteśmy mało wartościowe. Poczucie winy właśnie może, to wpajane w okresie dzieciństwa, może powodować, że mamy niskie poczucie własnej wartości.
A myślę, że jesteś ogromnie świadoma tego, że z niskim poczuciem wartości trzeba bardzo intensywnie pracować i je zmieniać, ponieważ ono będzie prowadzić do tego, że Twoje życie nie będzie się układało tak, jak chcesz, że będzie w nim bardzo wiele bólu, bardzo wiele rzeczy nieprzyjemnych i że z niskim poczuciem własnej wartości trudno się buduje relacje, nie tylko te romantyczne, miłosne, ale ogólnie relacje międzyludzkie. Zastanów się, czy lubisz osoby, które wiecznie są uległe, które za wszystko przepraszają, które ciągle się czegoś boją. Raczej tego typu nastawienie budzi w nas agresję. Szybko się denerwujemy w stosunku do takich osób, drażnią nas, unikamy ich. Jeżeli mamy jakieś skłonności narcystyczno-sadystyczne, to potrafimy też takie osoby wykorzystywać. No niestety, tak to właśnie wy- wygląda, więc będąc tego typu osobą, warto nad tym popracować i wyeliminować to poczucie winy, popracować nad poczuciem własnej wartości, żeby no, nie pozwalać innym wykorzystywać siebie. Tak jak już powiedziałam, jeżeli mówimy o poczuciu winy, no to przecież możemy też mówić o rozgrzeszeniu. Yy, Mamy w naszej kulturze, prawda, yy, wiarę, w której to poczucie winy bardzo często występuje i to też jest jeden z przykładów, dla których my potem możemy się czuć winne wszystkiemu i wszystkim, dlatego że nasza największa wiara w naszym kraju to poczucie winy wzbudza na bardzo wielu polach. Ale istnieje tam coś takiego jak rozgrzeszenie, czyli zmazanie win. I warto także podejść do siebie w ten sposób i pozwolić sobie na rozgrzeszenie siebie samej za to wszystko, co się już wydarzyło. Bo jeżeli zamkniesz to, co było, zakończysz ciągłe wracanie do historii, to masz szansę pójść do przodu, masz szansę budować lepsze życie, piękniejsze, szczęśliwsze i radośniejsze. Dzisiaj już Ci dziękuję, zapraszam Cię do pozostałych nagrań, jeżeli lubisz tego typu treści i oczywiście serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału.